Paweł DALTON!
Hej!
Trochę szybko, ale z drugiej strony gruba jazda.
No kurwa, to daje człowieka.
To jest drezdenski Eminem.
Ty, ten cwel w koszuli jest wkurwiony chyba.
Chodź spojrzy. Chodź, spojrzysz mu w oczy. Jowko, chodź.
Jak nie było dziewczyn, to się je rozjebał.
Dalton, chodź. Dalton, Dalton, spojrzysz mu w oczy.
Dalton!
Dalton, chodźcie, spojrzcie, spójrzcie w oczy.
Stary, stary, kurwo. Wiesz co, na ringu cię rozjebie.
Chodźcie, stań, stańcie oko w oko.
Wyzywał kurwa na...
Dawaj, Dalton, dawaj, troszkę bliżej.
Stańcie w oko w oko. Oko w oko, nie bijcie się, zaraz walka. Chodźcie, chodź.
Myślisz, że ja się cię boję?
Podejdźcie, ale cie... Ale ci dojebał.
Ale to zrewersował.
Jak było to ulica, to już dawno się rozjebałbym.
Nie uciekaj.
Ej, Dalton, ty jeszcze chwilka, jeszcze chwilkę.
Chodźcie, oko w oko.
No, dobry. Zabolało.
Chłopaki, ja was
Zabolało.
Świnią, kurwa.
Kurwa.
Siadajcie.
Ej, Dalton, Dalton, tego się nie spodziewałem.
Nie, nie chcę robić się zadymy, bo są kurwa dziewczyny.
Czy ja Marku, pytanie do ciebie.
Będę kulturalny.
Jak mocno- Jak mocno odczułeś to potężne kopnięcie Daltona?
Od ciebie, kurwa, śmieciu.
Ej, Dalton,
Chodź.
Dalton, do mikrofonu. Dalton, mikrofon weź.
Kurwa,
Weź mikrofon, Dalton. Uważaj na kamerę. Wychodź tam.
Je na przykład zdejmować.
Ale Jówko! To są, to są damskie majtki! Sam się przetrweliłeś, co ty kurwa? Obciągasz? No! Ty on sobie banana do buzi wkłada.
Chodź, zrób, zrobię dobrze, przytul się.
Dobra, Jowko, wychodź.
Chodź. Psycha ci siądzie. Chodź. Wskakuj, masz oktagon.
Ej, dobra, wy... Ej, wypierdolcie tego starego sfela, kurwa, z trójkątu i lecimy dalej.
Wracam. Wracam, także jeszcze raz, chodź do mamu.
Kurwa, banana do buzi wkłada.
Nie będę robić syfu, jak ty.
Dobrze, to posłuchajcie, żeby troszkę uspokoić, to Dalton, proszę, proszę usiąść.
Kurwa, kurwa, Jedziesz, kurwa! Jedziesz! Jedziesz z nim! Dobrze, kurwa!
Tak występujesz, człowieku.
Wypierdalaj stąd! Krótko, kurwa, pizda!
Co? Ale w dupę, kurwa.
Ja wiedziałem, żeby nie brać upośledzonych, kurwa. Najpierw Dalton, później olejnik, kurwa.
Nie pozwalacie sobie!
Chodźcie tutaj. Tylko spójrzcie sobie w oczy. Chodź, Jówko. Nie bij. On cię nie ruszy. Chodźcie.
Nie. I powiedz mi teraz, kurwa.
Podejdź sobie. Podejdź.
I cię rozjebie, kurwa, na ringu bez problemu.
A ja, A ja bym chciał cię pocałować.
Ty, pytałem, ja ci zamówię Igora.
Chodźcie, stańcie do... Stań. Stań w oko.
Tak?
Robię z miłości do ciebie.
Bo jesteś pedałem, kurwa.
Naprawdę. Do, dosta dostałeś tą walkę, ja chcę, żebyś wyszedł na prostą.
Ja żałuję, że takich ludzi puszczacie na federację.